Święty Franciszku, serce pełne miłości do Boga i stworzenia, w Tobie odnajdujemy wzór prawdziwej pokory i prostoty. Stojąc u Twojego boku, w pełni czujemy obecność Bożą, którą Ty z całego serca szanowałeś i uwielbiałeś. Byłeś przykładem świętości, której nie można zrozumieć bez oddania się w ręce Pana, bez pełnego zawierzenia Mu każdej chwili naszego życia. Twoja miłość do stworzeń, do zwierząt, do roślin, do każdej cząstki stworzonego świata była odbiciem Twojej miłości do Stwórcy. Święty Franciszku, Ty, który wybrałeś życie ubogie, nie pragnąc żadnego bogactwa poza tym, które znajduje się w miłości Bożej, bądź naszym przewodnikiem w drodze do Boga. Patrzymy na Ciebie, święty bracie, z podziwem, bo Twoje serce nie było zaspokojone żadnymi ziemskimi dobrami. Ty, który żyłeś wśród ludzi, a jednak byłeś tak blisko Boga, w Twojej pokorze, cierpliwości i miłości odnajdujemy pociechę. Twoje życie przepełnione modlitwą, wiernością i miłosierdziem pozostaje dla nas niezmierzoną inspiracją, byśmy również starali się naśladować Twego Pana i Boga we wszystkich naszych uczynkach. W Tobie, święty Franciszku, widzimy obraz Boga, który pragnie, byśmy w miłości i pełnej ufności do Niego oddali się całkowicie w Jego ręce. Święty Franciszku, w Twojej pokorze znalazłeś prawdziwe szczęście. Nie w bogactwach tego świata, ale w ubóstwie i prostocie. Uczysz nas, że prawdziwe skarby nie są widzialne, lecz duchowe, ukryte w sercu, które oddaje się całkowicie Bogu. Ty, który w codziennym życiu wypełniałeś Bożą wolę i z oddaniem służyłeś każdemu człowiekowi, w każdej chwili Twego życia byłeś prawdziwym świadkiem Chrystusa. Prosimy Cię, święty Franciszku, o pomoc w wierności w codziennym życiu. Daj nam łaskę, abyśmy potrafili przyjąć Bożą wolę i szli za Nim wszędzie, nawet wtedy, gdy droga będzie trudna i wyboista. Modlimy się, abyś, święty Franciszku, wstawiał się za nami u Boga. Wyproś dla nas łaskę pokoju w sercu, abyśmy potrafili w każdej chwili naszego życia szukać tego, co jest prawdziwe i święte.
Ucz nas miłości do drugiego człowieka, niezależnie od tego, kim on jest, co ma, czy jak wygląda. Ty, który przyjmowałeś wszystkich z miłością, bądź naszym przewodnikiem w okazywaniu tej samej miłości bez względu na okoliczności. O, święty Franciszku, Ty, który żyłeś dla Boga i dla bliźnich, bądź z nami w każdym dniu, w każdej chwili, abyśmy z Twoją pomocą potrafili coraz bardziej naśladować życie Chrystusa. Prosimy Cię, święty Franciszku, abyś wypraszał nam łaskę zrozumienia, że prawdziwe szczęście tkwi w Bogu i w służbie innym. Pomóż nam, byśmy nie szukali ulotnych przyjemności tego świata, ale z pokorą przyjmowali to, co daje nam Bóg, z wiarą, że On zawsze prowadzi nas ku dobru. Bądź dla nas światłem, które rozjaśnia nasze drogi, szczególnie w chwilach zwątpienia, kiedy nie wiemy, w którą stronę podążać. Ty, który szedłeś za głosem Pana i nigdy nie zwróciłeś się ku światu, pomóż nam, abyśmy również i my stawali się całkowicie Jego w pełnej miłości i pokorze. Święty Franciszku, Ty, który odrzuciłeś wszystkie ziemskie dobra, by w pełni oddać się Bogu, uczysz nas, jak żyć w prawdziwej wolności. Wolności, która nie polega na poszukiwaniach materialnych, ale na pełnym zaufaniu do Boga. Ty, który szukałeś Jego obecności w ciszy, w prostocie, w modlitwie i w trosce o innych, wiesz, że prawdziwe życie jest tam, gdzie jest Bóg. Będąc wśród ubogich, Ty sam stałeś się ubogim, nie szukając niczego, co mogłoby Cię oddzielić od Boga. Twoje serce było wolne od wszelkiej przywiązania do rzeczy materialnych, a w tym oddaniu Bogu znalazłeś prawdziwe szczęście i spełnienie. Wzywasz nas, byśmy żyli w tej samej wolności serca, nie przywiązując się do rzeczy tego świata, ale szukając Boga w każdym doświadczeniu naszego życia. Prosimy Cię, święty Franciszku, abyś pomógł nam zrozumieć, że prawdziwa wolność nie polega na bogactwie, sławie ani władzy, ale na bliskiej więzi z Bogiem. Naucz nas być wolnymi od tego, co nas przywiązuje do ziemskich rzeczy, od tego, co nie prowadzi do zbawienia. Pomóż nam żyć w prawdziwej wolności, która nie oznacza swobody bez zasad, ale pełne oddanie się Bogu w każdej chwili życia.
Ty, który nie bałeś się porzucić wszystkiego, co posiadasz, by podążać za Chrystusem, bądź dla nas wzorem w tym oddaniu. Daj nam odwagę, byśmy potrafili zrezygnować z tego, co nas oddziela od Boga i byśmy szli w Jego ślady pełni miłości i nadziei. Święty Franciszku, w Twoim życiu było miejsce dla każdego, szczególnie dla tych, którzy cierpią, dla tych, którzy są opuszczeni, zapomniani. Ty widziałeś Chrystusa w każdym człowieku, w każdym stworzeniu. Uczyłeś nas, że każdy człowiek zasługuje na miłość i szacunek, bo w każdym z nas mieszka obraz Boga. Dziękujemy Ci, święty Franciszku, za Twoje świadectwo miłości, które jest ponad wszelkimi różnicami. Prosimy Cię, abyś pomógł nam dostrzegać Boga w każdym człowieku, niezależnie od jego wyglądu, statusu czy historii. Naucz nas, byśmy nie oceniali, nie wykluczali, ale byśmy w każdym spotykanym człowieku widzieli brata, który jest Bożym dzieckiem. Święty Franciszku, Ty, który żyłeś w głębokiej jedności z naturą, w każdym zwierzęciu, roślinie i drzewie dostrzegałeś piękno Bożego stworzenia. Ty, który w modlitwie oddawałeś chwałę Bogu za każdą rzecz stworzoną, bądź naszym nauczycielem w szanowaniu i miłowaniu Bożego stworzenia. W dzisiejszym świecie pełnym zniszczeń i zaniedbań wobec natury prosimy Cię, abyś wstawiał się za nami, abyśmy mogli zrozumieć wartość każdego elementu stworzenia i traktować go z szacunkiem, który Bóg przeznaczył dla niego. Uczyń nas świadomymi tego, jak wielkim darem jest świat stworzony przez Boga i jak ważne jest, byśmy dbali o niego z miłością i odpowiedzialnością. Święty Franciszku, bądź naszym patronem w dążeniu do pełnej jedności z Bogiem, z naturą i z naszymi braćmi i siostrami. Pomóż nam, abyśmy byli ludźmi pokoju, którzy niosą miłość i jedność wszędzie, gdzie się pojawią. Naucz nas, jak żyć w harmonii z Bożym stworzeniem w pełnym zaufaniu do Jego woli i jak nieść pokój tam, gdzie panuje zamieszanie. Bądź naszą siłą w chwilach trudnych, dając nam poczucie Bożej obecności, która nigdy nas nie opuści. Święty Franciszku, Twój duch prostoty i miłości przemienia nasze serca, prowadząc nas do głębszego zrozumienia Bożej woli.
W Twoim życiu możemy dostrzec nie tylko przykład ubóstwa, ale także prawdziwej miłości do Boga i bliźniego. Ty, który z pełnym oddaniem żyłeś w zgodzie z Bożymi przykazaniami, pokazujesz nam, że prawdziwa świętość polega na tym, by w każdej chwili życia wypełniać wolę Bożą, niezależnie od okoliczności. Ty, który żyłeś w modlitwie i medytacji, w sercu pełnym wdzięczności za wszystko, co Bóg daje, naucz nas dostrzegać Bożą obecność w każdym aspekcie naszego życia, w każdej minucie, w każdym spotkaniu. Pomóż nam, święty Franciszku, byśmy potrafili przyjąć Bożą wolę w sposób pełny, bez narzekania, z radością i wdzięcznością, bo to właśnie w tym przyjęciu Boga i Jego planu objawia się prawdziwa świętość. Ty, który nigdy nie bałeś się w pełni oddać swojego życia Bogu, pomóż nam, abyśmy potrafili naśladować Twoje oddanie. W dzisiejszym świecie, pełnym pokus i trudności, prosimy Cię, święty Franciszku, o łaskę wytrwałości w wierze, byśmy nie zbaczali z drogi do Boga, by nasze serca nie poddawały się pokusom, ale trwały w miłości do Pana. Ty, który nigdy nie wątpiłeś w Bożą opiekę, bądź naszym przykładem, byśmy potrafili ufać Bożej miłości, nawet w chwilach próby, kiedy nasza wiara zostaje wystawiona na próbę. Pomóż nam zachować pokój, kiedy spotykają nas trudności i nie zapominać, że Bóg zawsze jest z nami, że On zawsze prowadzi nas ku zbawieniu, nawet jeśli nie rozumiemy Jego planów. Święty Franciszku, Ty, który pokochałeś ubóstwo i nie szukałeś niczego dla siebie, uczysz nas, że prawdziwa wolność polega na oddaniu się w pełni Bogu i Jego woli. W dzisiejszym świecie pełnym pożądania rzeczy materialnych i przywiązań do bogactw, przypominasz nam, że prawdziwe szczęście nie leży w tym, co posiadamy, ale w tym, czym jesteśmy dla Boga. Ty, który odrzuciłeś wszystko, co tego świata, by być wolnym do służby Bogu i bliźnim, ucz nas tego samego, byśmy potrafili porzucić wszelkie przywiązania do materializmu i skupili nasze serca na tym, co naprawdę ważne, na miłości, pokorze, wierze i służbie Bogu i ludziom. Prosimy Cię, święty Franciszku, o pomoc w odkrywaniu prawdziwej wartości życia, która nie jest związana z ziemskimi dobrami, ale z więzią z Bogiem, która daje prawdziwą radość i pokój.
Święty Franciszku, patrząc na Twoje życie, uczymy się także, jak być pełnymi radości w codziennym życiu, jak w prostych rzeczach odnajdywać Bożą obecność. Ty, który w każdej chwili modlitwy i w każdym geście oddania Bogu dostrzegałeś Jego miłość i piękno, naucz nas, abyśmy byli wrażliwi na obecność Boga w codziennym życiu. Pomóż nam cieszyć się z każdej chwili, z każdej błogosławionej chwili, którą Bóg nam daje, i dostrzegać Jego dobroć w najprostszych rzeczach. Ucz nas, abyśmy nie byli przywiązani do tego, co materialne, ale byśmy potrafili odnaleźć prawdziwe szczęście w tym, co duchowe, w relacji z Bogiem i w służbie drugiemu człowiekowi. Święty Franciszku, Twój przykład zachęca nas do tego, byśmy stawali się świadkami miłości Chrystusa, byśmy jak Ty głosili Ewangelię nie tylko słowami, ale także naszym życiem. Bądź naszym przewodnikiem w tym, jak żyć w pełnej harmonii z wolą Bożą, jak być pokornymi, jak kochać każdego człowieka, jak dbać o stworzenie, które Bóg nam powierzył. Święty Franciszku, Ty, który oddałeś się w pełni Bogu, bądź z nami, abyśmy także potrafili oddać nasze życie w Jego ręce, w pełnej ufności, miłości i pokorze. Święty Franciszku, Twoje życie jest dla nas nie tylko wzorem doskonałej świętości, ale także przypomnieniem o tym, że prawdziwa radość rodzi się z pełnej zgody na wolę Bożą. Ty, który pokonałeś wszelkie lęki i wątpliwości, oddając się całkowicie Bogu, pokazujesz nam, że tylko w pełnej ufności i posłuszeństwie Jego planom możemy znaleźć prawdziwy pokój serca. Dziękujemy Ci za to, że przypominasz nam o tym, jak ważne jest, by żyć zgodnie z wolą Bożą, by nasze życie nie było pełne egoizmu i dążenia do własnych interesów, ale byśmy szukali dobra w tym, co Bóg dla nas przygotował. Ty, który oddałeś się ubóstwu, prostocie i modlitwie, uczysz nas, jak być wolnymi od pragnień, które nie prowadzą do Boga i jak pełnić Jego wolę w każdych okolicznościach. Prosimy Cię, święty Franciszku, abyś wyprosił dla nas łaskę prawdziwej radości, która pochodzi z pełnego zawierzenia się Bogu.
Naucz nas, że życie nie polega na zbieraniu ziemskich dóbr, ale na życiu w zgodzie z Bożą wolą i w służbie innym. Bądź z nami, abyśmy potrafili przyjąć każdą sytuację, każdą trudność jako dar od Boga, który ma na celu nasze dobro i zbawienie. Ty, który z pełnym sercem ufałeś Bożemu prowadzeniu, bądź z nami w chwilach wątpliwości, gdy trudno nam zaakceptować Boży plan dla nas. Pomóż nam zrozumieć, że w każdej chwili, każdej modlitwie, każdej służbie drugiemu człowiekowi możemy doświadczyć Bożej obecności i pokoju. Święty Franciszku, Twoje życie jest także przykładem dla nas, jak żyć w pokoju z całą Bożą stworzoną rzeczywistością. W Twoich oczach wszystko, co stworzone przez Boga, było piękne i pełne Jego chwały. Ty, który rozmawiałeś ze zwierzętami, rozmawiałeś z każdą rośliną, rozumiałeś, że wszystko to jest dziełem Boga, który nas kocha. W dzisiejszym świecie pełnym zniszczeń środowiska i nieposzanowania stworzeń Bożych, prosimy Cię, abyś pomógł nam odzyskać szacunek do Bożego stworzenia. Ucz nas, jak dbać o naturę, jak żyć w harmonii z nią, jak dostrzegać w niej Boży plan, który ma na celu nie tylko dobro człowieka, ale także całej ziemi. Ty, który kochałeś i szanowałeś każde stworzenie, bądź naszym wzorem w tym, byśmy szanowali wszystkie aspekty życia, które Bóg stworzył. Święty Franciszku, modlimy się także za wszystkich, którzy w dzisiejszym świecie doświadczają biedy, głodu, cierpienia i wykluczenia. Ty, który w swoim życiu całkowicie oddałeś się ubogim i potrzebującym, pomóż nam być bardziej wrażliwymi na ich potrzeby. Uczyń nasze serca otwartymi na tych, którzy są w potrzebie, byśmy nie przechodzili obojętnie obok cierpiących, ale z miłością i współczuciem oferowali im pomoc, wsparcie i modlitwę. Ty, który widziałeś Chrystusa w każdym człowieku, bądź z nami, byśmy umieli dostrzegać Jego obecność w tych, którzy potrzebują naszej pomocy. Naucz nas, byśmy nie oceniali, nie odrzucali, ale przyjmowali każdego z miłością, bo w każdym człowieku jest obraz Boga.
Prosimy Cię, święty Franciszku, o wstawiennictwo, abyśmy potrafili zbudować świat oparty na miłości, pokoju i sprawiedliwości. Bądź naszym orędownikiem u Boga, byśmy żyli w zgodzie z Jego wolą, szanowali wszystkich ludzi i stworzenia, dbali o naszą planetę i w pełni oddali się w Jego ręce. Ty, który całe swoje życie oddałeś w służbę Bożą, bądź z nami w każdej chwili naszego życia, abyśmy także potrafili oddać nasze serca i nasze ręce w służbę Bogu i bliźnim. Święty Franciszku, Twoje życie jest świadectwem prawdziwego oddania się Bogu, pełnej pokory i miłości do wszystkich Jego stworzeń. W Tobie widzimy, jak życie w pełnej zgodzie z wolą Bożą prowadzi do prawdziwego szczęścia, do pokoju serca, którego nie można znaleźć w niczym, co oferuje ten świat. Ty, który nie szukałeś zaszczytów ani ziemskich radości, ale oddałeś się w całości Bogu i Jego ludziom, jesteś dla nas wzorem, jak żyć w prostocie i wierze, jak żyć w miłości do bliźnich, niezależnie od ich pochodzenia, statusu społecznego czy przekonań. Twoje życie jest wezwaniem do naśladowania Chrystusa w każdej chwili, w każdej modlitwie, w każdym geście, bo tylko w Nim znajduje się prawdziwa radość. Dziękujemy Ci, święty Franciszku, za Twoje świadectwo miłości, które jest ponad wszelkimi różnicami, które przełamuje bariery lęków, egoizmów, niechęci. Dzięki Tobie uczymy się, jak być braćmi i siostrami w Chrystusie, jak żyć razem w pokoju z miłością i wzajemnym szacunkiem. Ty, który całe swoje życie oddałeś w służbę Bogu i ubogim, bądź naszym przykładem, byśmy także umieli żyć w służbie, by nasze serca były otwarte na potrzeby drugiego człowieka. Ty, który dostrzegałeś w każdym człowieku obraz Boga, bądź z nami, abyśmy również potrafili dostrzegać w drugim człowieku tę samą Bożą obecność. Święty Franciszku, w Twojej modlitwie i w Twoim życiu przejawia się pełnia pokoju, który jest darem Bożym, dostępnego wszystkim, którzy potrafią się do niego otworzyć.
Ty, który w chwilach cierpienia i trudności nie zatraciłeś swojej miłości do Boga, bądź naszym patronem w chwilach, kiedy nasze serca są pełne lęków, wątpliwości i niepokoju. Pomóż nam, byśmy w każdej chwili naszego życia potrafili być z Bogiem, szukając w Nim pociechy, siły i nadziei. Ty, który mówiłeś, że pokój jest darem Bożym, bądź z nami, byśmy stali się narzędziami tego pokoju, byśmy przekazywali go innym, byśmy sami byli świadkami miłości, która wytrwa w każdej próbie. Prosimy Cię, święty Franciszku, abyś wyprosił dla nas łaskę prawdziwego pokoju serca. Pokoju, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale który jest darem Bożym. Bądź z nami, abyśmy potrafili w tym świecie pełnym chaosu i zamętu nie zatracić tego pokoju, ale w każdej chwili oddawać się w ręce Boga, który prowadzi nas do zbawienia. Ty, który nie bałeś się oddać swojego życia za Chrystusa, bądź naszym przewodnikiem w dążeniu do pełnej świętości, byśmy w każdej chwili życia potrafili szukać Boga i Jego obecności. Święty Franciszku, dziękujemy Ci za Twoje życie pełne miłości, pokory i oddania Bogu. Prosimy Cię, abyś nadal wstawiał się za nami, abyśmy umieli żyć w zgodzie z Bożymi przykazaniami, by nasze serca były pełne miłości do Boga i do bliźnich. Pomóż nam, abyśmy idąc Twoim śladem stawali się coraz bardziej podobni do Chrystusa, by nasze życie było świadectwem Jego miłości, pokoju i radości. W Twoim wstawiennictwie znajdujemy pociechę i nadzieję. Święty Franciszku, módl się za nami teraz i zawsze, abyśmy tak jak Ty oddali nasze życie Bogu i doświadczyli pełni Jego miłości i łaski.